Cześć, witam wszystkich w kolejnym filmie na naszym kanale. Dzisiaj będziemy sobie grali w kolejną mapę Minecraft, kolejną mapę Escape. Tym razem będziemy uciekać z katakumb. Eee, myślę, że będzie ciekawie, mm, ponieważ jest to dosyć interesująca mapa, jaką znalazłem. Też myślę, będzie e, ciekawa, tak jak mapa Squid Game, którą sobie ostatnio graliśmy. E, to jest mój e, w ogóle skin, jakiego chyba jeszcze nie widzieliście, gdyż ostatnio miałem go zmienionego e, z pewnej okazji. A w ramach wstępu mogę wam przeczytać opis tej mapy, który brzmi: Gdy przerażająca ciemność wypełnia pustkę, musisz znaleźć ucieczkę przed okropnościami, które tkwią głęboko w środku. Używając porozrzucanych przedmiotów i przesuwanych klocków, zlokalizuj klucz, aby otworzyć drzwi. No i to w sumie wszystko. Tak w sumie opis bardzo krótki, nieskomplikowany. Mamy tu jeszcze zasady. No i mamy w tych zasadach napisane, że możemy posuwać bloki. Ciekawe bardzo. E, możemy posuwać e, e, ten polerowany łupek, tak się nazywa ten blok, e, poprzez patrzenie się na niego i e, chodzenie w, w przód, no i chodzenie też w, w tył, trzymając shifta. I możemy używać tylko i wyłącznie tego tutaj craftingu dwa na dwa, z tego co jest napisane. Tutaj mamy e, twórcę, e, Future Fire się nazywa. Tutaj taki dziwny dinozaur czy coś. E, tutaj mamy testerów mapy, z tego co widzę. Mapa w ogóle jest nowa, bo ona jest jeszcze z tego miesiąca. No i zapowiada się ciekawie. Chyba jest krótsza też niż ta poprzednia. Tutaj mamy start, więc możemy sobie chyba już zaczynać. E, Okej. Znajdujemy się w bardzo ciekawym pomieszczeniu z jakąś czarną różą tutaj. Tutaj mamy Irona. Relatively heavy. Okej. I mamy Gravedigger, czyli mamy kopacza grobów, że tak powiem, w wolnym tłumaczeniu. E, czyli tutaj mamy łopatę sobie i mamy e, całkiem ciężką sztabkę żelaza i możemy sobie kopać tym e, właśnie gravel. I już widzę, że tutaj mamy gravel. Aha, okej, mamy tutaj tą dźwignię jakąś. Zanim ją pociągnę, to jeszcze chciałem sprawdzić, czy gdzieś tutaj coś jeszcze może być, jakiś gravel inny, czy coś w tym stylu. Tutaj mamy w ogóle jakiś węgiel z dupy trochę. E, nie wiem, o co chodzi, ale chyba tutaj nie ma nigdzie gravela już żadnego. No to dajemy. W ogóle w y, zasadach nie było nic o Game Mode dwójce, więc nie wiem, czy go mam automatycznie, czy nie. Ale tutaj mamy dźwignię kolejną. I słyszę wodę. I kapie tu woda. Ciekawe. Na ten, na ten węgiel, blok węgla i... Okej. Woda skapała na ten blok węgla i tu się jakaś płytka pojawiła. Co to jest? Ej, lol. Dobra, pierwszy raz widzę takie systemy w Minecrafcie, muszę wam się szczerze przyznać. Um, nie wiem, czy to faktycznie tak działa. Oj, lol, ja to mogę posuwać, serio, lol. Myślałem, że to będzie jakoś ten, dziadowsko wyglądało, się okazuje, że nie, to wygląda fajnie.
O cię panie, ale to fajnie wygląda. No, bez kitu. To ciekawe bardzo mapa, muszę przyznać. E, czy ja to teraz mogę odepchnąć? O lol, i to powstało teraz. O kurde, ale ciekawe, nigdy nie widziałem czegoś takiego, takiego mechanizmu. Może jestem trochę za stary na takie rzeczy, ponieważ ja jeszcze jestem z sfery Minecrafta jeden, e, no nie wiem, jeden siedem, jeden, jeden osiem może, ale e, teraz jest jeden osiemnaście i szczerze powiedziawszy jest to mapa, na, e, na która właśnie jest na jeden osiemnaście jeden, na tej wersji, na której jeszcze nie grałem, dlatego jeśli tu coś będzie nowego, to też się nie zdziwcie, jeśli się zaskoczę. Na przykład tymi świeczkami ciekawymi, a które już chyba nie są nowe. E, ale tutaj mamy kolejny taki blok i chyba go też możemy sobie tutaj, tutaj posunąć na to. Pyk. E, pyk. Tylko pytanie, co mi to dało. Nie wiem, ale wiem, że możemy to sobie tutaj przesunąć. I na pewno możemy sobie tu wskoczyć. Reset. Okej, nie będę nic resetował, ale tu mamy kolejny iron w skrzynce. I jakieś dziwne kropki. Nie wiem, co to za kropki są. Um, jakiś gravel tutaj coś? Coś tego? Nie ma nic. Nie wiem, daję reset. Nic się nie dzieje. Mapa się nie zresetowała. To dobrze, przynajmniej. Mm, pomyślmy, co my tu możemy... Nie widzę tu nigdzie gravla. Może wy już go widzieliście, ale ja go nie widzę. Mamy w ogóle jakiś bambus? Okej, to pytanie, co, po co mi... O kuźwa. Mogę to zmieniać. Aha, okej, dobra. Chyba rozumiem, o co tu chodzi. Okej. To jest tego typu zagadka. Że musimy chyba wszystkie na e, zielono zmienić te kropki, te kwadraty, znaczy się. Mm, to tak, to robi coś takiego. To robi coś takiego. To robi coś takiego. Okej, udało się. Otwarły się drzwi. E, powiem wam, że zwykle takie zagadki udają się mi na chybił trafił robić, bo nie jestem w tym za dobry. Ale tym razem udało się tak w miarę logicznie jeszcze to rozgryźć. Nie było to zbyt trudne w końcu. A tutaj trzy na trzy kratki, więc nie było tak źle. Tutaj mamy jakieś niebieskie w ogóle świeczki, ciekawe. Takie to pierwszy raz widzę. Mamy więcej żelaza. Okej, tu coś w ogóle mamy. Nie wiem, co tam jest. Jak widzicie, to wciąż mam Optifine'a. Udało się załatwić, e, aczkolwiek nie mam Faithfula, e, czyli tego resource packa, ponieważ e, na jeden osiemnaście no nie załatwiłem sobie. E, ale tu chyba widzę, że będziemy musieli przesunąć sobie to. Tak mi się wydaje. To wychodzi. Pyk.
Pyk i pyk. Dobra, coś się otwarło, ale nie tutaj. W ogóle nie tutaj się coś otwarło. Pytanie co i gdzie? Dalej muszę mieć na uwadze, że gdzieś gravel tutaj może być. Nie wiem w ogóle po co mi ten bambus. Tu jest w ogóle kolejny bambus. Wezmę sobie bambus. Ostatnio mieliśmy z bambusem niezbyt miłe doświadczenia, że tak powiem, na poprzedniej mapie, ale tym razem może będzie lepiej. Okej, już widzę, co się tutaj zmieniło. Chyba tutaj się pojawi blok. To mi się wydaje. Tylko pytanie, co my teraz, jak my mamy się teraz z tym uporać? Bo co z tego, że się pojawił tutaj blok, skoro jeśli ja to stąd ruszę, to ten blok zniknie, prawda? No właśnie. Zastanawiam się teraz, jakby to zrobić. Aha, dobra, już wiem. Już wiem, jak to zrobić, już wiem. Patrzcie, to sobie przesuwamy tutaj. Pyk na to i to sobie przesuwamy teraz. Podejrzewam, że to się już nie powinno zamknąć dokładnie. Ehm, no to tutaj. To trochę wypchniemy. Przeniesiemy sobie to tutaj, żeby się to nie zablokowało ściany przypadkiem. Pyk, pyk, pyk. No i mamy tutaj. To nie? Blok kolejny. Pyk i pyk. I pyk mamy. I co, co, co mi to dało? Że tak powiem? Niewiele. Niewiele mi to dało. Tak. Nie za bardzo mam pomysł, co teraz. Czerwony blok jakiś tutaj mamy. Hmm. O, znalazłem gravel. O, kolejna ta e, dźwignia. O, otwiera mi te drzwi. Okej. Oj, w ogóle więcej tych świe- świecących tych, znaczy kolorowych e, świeczek to jest. Wet wool is not good. Okej, e, mamy wełnę, która według autora nie jest dobra, kiedy jest mokra, nieważne. Bierzemy sobie bambusa kolejnego, nie wiem po co, ale biorę, biorę go, bo ja lubię bambusy. Um, tu mamy crafting table, to nie wygląda crafting table, ale okej, nie będę się kłócił. Mm, I teraz mamy jakąś zagadkę kolejną, kolejną zagadkę. Tylko, czy są jakieś wskazówki? Chyba te świeczki są wskazówkami do tej zagadki, ale pewności nie mam. Bo nic innego tu mi nie przychodzi do głowy. Tak, mamy białe tutaj. Sprawdzę sobie, jakie tutaj były. To było czarne. Czyli tak, mamy e, białe, e, fioletowe, żółte, czyli tak, e, białe, fioletowe, takie żółtowo-pomarańczowe i fiol... dobra, fioletowe są, czerwone i teraz tak, czarne? Chyba nie, chyba nie czarne. Coś mogłem pominąć. Czy to są niebieskie? Jeszcze są niebieskie, jeszcze są niebieskie. O, jest, dobra, udało się. Coś się otwarło, nie wiem co. Tutaj się otwarło przejście, o kurde.
No littering. Oho, okej. Okej, mamy tutaj wełnę znowu. Tu mam kolejną płytkę naciskową. Taką dziwną, bo to nie jest taka zwykła płytka, jaką, jaką ja znam, tylko to jest taka pewnie wersja Minecrafta jeden dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, kurde, i nacisnę to i się wszystko tutaj magia dzieje. Mogę to przesunąć stąd i wtedy się tam zamknie, ale za to sobie będę mógł chyba to przesunąć na tamtą płytkę. Zobaczymy. Ale w ogóle tego nie mogę przenieść. Ej, lol. Nie mogę przenieść tego? Nie, nie mogę. Kurde. Słabo. Trzeba poszukać innej drogi. I tam się coś w ogóle zrespiło. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale tutaj jest jakiś blok. Jak sobie nacisnąłem ten przycisk, to się to on tam pojawił. I zastanawiam się, do czego on służy. Okej, jak sobie tak tutaj popatrzyłem, to znalazłem kolejny gravel. I mamy za nim e, szarą, szarą glinę zbitą chyba. Tylko nic więcej. Dziwne. Okej, to tutaj, to tutaj i pyk. O, otwarło się. Tak też myślałem, że tak to się zdarzy. Uff, dobrze, że to się udało. Mamy Iron Ingot, czyli mamy już siedem sztab żelaza. Nie wiem do końca jeszcze do czego, ale wydaje mi się, że będzie to służyło gdzieś do craftingu czegoś. Coś będę musiał skraftować, zdecydowanie. Okej, rozwiązane. Mm, rozwiązana zagadka. A więc możemy się udać tutaj i wydaje mi się, że to chodzi o to, że mamy sobie skraftować tutaj coś z tym, ale co można sobie z tego skraftować? Pomyślmy, zbroję chyba nie. Się podejrzewam, że takich, takie spodenki, nie. Tutaj też nie. To w ogóle jest taki dziwny crafting table. Nie wiem, pierwszy raz taki widzę. Się okaże, że pewnie jakiś z nowej wersji jeden osiemnaście. Ale pomyślmy, może coś takiego? O! No kocioł. Holds water. Light gray concentrate. Ok, mogę postawić, e, utrzymuję wodę. Mogę postawić to na, mm, jak to się nazywa? Na betonie? Takim? Mm, szarym? Że tu? Coś tu kapie w ogóle z tego? Ej, co jest? O, napełniło się wodą. O, no tak. Faktycznie tak to działało. To co dalej? Pytanie, co dalej mam zrobić? Hmm, bo mam to jeszcze. Tylko co się robiło z bambusem? Że coś tutaj... O, patyk. Patyki mogę zrobić bambusów. Mam patyk. Teraz dajcie mi się zastanowić. Muszę się zastanowić, co teraz zrobić, kurde, bo mam patyk i <laughs> mam wełnę i nie wiem, o co chodzi. Nie można raczej z patykiem z wełną wiele zrobić w craftingu. Okej, to może... Pyk. O.
Ciekawe. I pyk. O lol. Okej, tego jeszcze nie było i tego jeszcze nie wiedziałem. E, tak jakoś, nie wiem, chodziłem sobie tam, w tamtym pomieszczeniu i tak sobie wpadłem, e, może wrzucę tą wełnę, kurde, nie wiem, rzucałem tą wełnę gdziekolwiek i udało mi się e, po prostu przerobić na nić. Nie wiem, nie, nie pytajcie mnie nawet jakim, jak to działa, ale okej. Czy ja mogę sobie teraz skraftować tą e, wędkę? Jak się kraftowało wędkę? Nie pamiętam. E, tu się dawało to. O, dobra, mam wędkę. Fishing rod. No to wiadomo już teraz, co trzeba zrobić z tą wędką. Dawaj to. Dawaj to. No nie. Kurde, to jest ciężko tak. Ciężko trafić, kurde, takim czymś. Chyba że z shiftem. O kurde, z shiftem, dobra. No i pyk, mamy. Teraz pytanie, co z tym zrobić, kuźwa. Bo to wziąłem i nie mam pojęcia. Myślałem, że tu trzeba postawić. Się okazuje, że jednak nie. Tutaj? Też chyba nie mogę tego postawić, chyba że tak. O! Kurde. Otwaram jakieś przejście tajemne za książkami. Okej, kolejna zagadka z świeczkami. Mam jakiś... E, the gravel, it e, gives you flint, sometimes it doesn't. Okej, dobra. Czyli mamy gravel, mamy e, tutaj miód. I co teraz, kurde? Co my teraz mamy zrobić? Czy ja mogę tym miodem zapalić te świeczki? Chyba nie. Gravelem też nie. Czy mam go postawić po prostu i... Czy jest tu przede wszystkim, zacznijmy od tego, czy jest tu gdzieś gravel taki e, wolno, wolno leżący? Chyba nie. Ale podejrzewam, że mogę coś zrobić w craftingu. Tym. Tylko zastanawiam się co. Okej, no to czas chyba zacząć wrzucać wszystko do tego. Okej, mamy flinta. Jak wrzucę to do tego, to coś się zdarzy? Mamy flinta. No to już można skraftować w sumie tego, zapalniczkę. Okej, z tym się nic nie stało, z fishing rodem też się nic nie stało. Z łopatą też się nic nie stało. Z miodem. O, mamy coś. Wax. Ok, great for making candles. Ale dobra, weźmy sobie, skraftujmy już tego flint and steela. Teraz tak. Można sobie zapal zapalić te świeczki wszystkie. Nie wiem po co, ale zapalę je. Chyba nie o to chodziło. Reset. Dobra, tutaj świe świeciły się na początku biała, fioletowa i żółta. Dobra, to może byśmy zapalili sobie właśnie... Może bym to zresetował. Zapalimy sobie żółtą, fioletową i białą świeczkę tutaj. O, otwarło się. Nareszcie. Jest. Mamy wool. Okej, dobra, to jeszcze sprawdźmy sobie, czy coś tutaj jest. Chyba nie ma nic. Nie wiem, widzę tutaj gravela nigdzie, nic takiego. Dobra, bo tutaj musimy to wsadzić. Okej, okej, dobra, wiem, że z tego się robi na pewno świeczkę. To jest, to już wiem o tym.
Mamy świeczkę, plain candle. I co teraz? Z tą świeczką trzeba zrobić? Eee, chyba trzeba zrobić, żeby była czarna? Czy ja dobrze to rozumiem? Mm, tu jest kwiatek w sumie czarny. Jeśli o to chodzi, to to będzie normalnie masakra. Te katakumby to po prostu... Dobra, zobaczymy, czy o to, o to chodzi. Tak, mam... Czekaj, czarną, czarną świeczkę i co teraz tutaj? I zapalić to? Jest! W końcu! Wyszedłem z katakumb. Pokonałem mapę. Jest! W końcu, ty kurde, dinozaurze walone. Ja pierniczę, dobra, to było, to była i ta ostatnia zagadka, przyznam się szczerze, to był taki kurde mastermind. Ja normalnie nie wiedziałem, co ja mam kurde zrobić. I zdarzały się takie momenty, że się zaciąłem w tej mapie. Trochę musiałem pomyśleć, no kurde, mądrze, mądrze to wykminione zostało, bo trochę było trzeba się namyśleć, ale tak generalnie fajna mapa, dosyć krótka i taka, znaczy byłaby krótka, gdyby nie to, że zagadki są takie dosyć trudne, ale bardzo, ale co mi się najbardziej w tej mapie podobało, to było to, te mechanizmy takie innowacyjne, przesuwanie tych bloków. Bardzo ciekawe takie mechanizmy są, lubię jak takie coś jest wprowadzane w mapach. Na tą mapę to by było już na tyle, pa, cześć i wyczekujcie więcej takich map. Myślę, że przyszłe mapy pojawią się już z nowymi osobami, na przykład z Terem albo Nuxem. Pa, cześć i na razie.